Czy robić kardio aeroby tak zwane? Kardio. <clears throat> Kardio. Słowo kardio pochodzi w ogóle od kardiologii, od serca. Chodzi o trening aerobowy. Co to znaczy aerobowy? Trening aerobowy to jest taki trening, w którym wszystkie procesy metaboliczne przebiegają z udziałem tlenu. I w związku z tym nie jest to trening dobry na masę. O to właśnie chodzi. Więc jeżeli decydujemy się na to kardio, jak to nazywamy, to musimy liczyć się z tym, że nasza masa będzie przyrastała nam w mniejszym stopniu, niż gdybyśmy właśnie skierowali wszystkie swoje wysiłki na budowę masy mięśniowej. Oczywiście można w trakcie budowania masy mięśniowej robić krótkotrwałe, powiedzmy tygodniowe, dwutygodniowe takie sesje właśnie treningu aerobowego po to, żeby zmusić nasz organizm do spalania nadmiaru tkanki tłuszczowej, jeżeli się taka pojawi. Jeżeli takiej nie mamy, nie ma takiej potrzeby. Kolejne pytanie na temat twarogu. Czy twaróg to dobre źródło białka w diecie? Na pewno. Czy chudy twaróg jest źródłem wartościowej kazeiny? Kazeina nigdy nie była wartościowym białkiem. Wbrew wszelkim badaniom, o których można przeczytać w różnych gazetach. Wartościowym białkiem nie jest ani kazeina, ani inne białka pochodzące z mleka. No niestety, taka jest prawda. W tej chwili rynek kulturystyczny i sportowy jest, że tak powiem, całkowicie zdominowany przez odżywki, które pochodzą właśnie z mleka, konkretnie z serwatki. I chcę Wam powiedzieć, że na mnie te odżywki nie działały w ogóle. Natomiast genialnie czułem się i świetnie wyglądałem, trenując na odżywkach z albuminy jaja. W związku z tym nasuwa się od razu wniosek, że nie warto wydawać pieniędzy na odżywki w niektórych przypadkach, te, które nie działają. Jak dojść do tego, które działają? Bardzo prosto. Kupić sobie taką odżywkę i regularnie, zgodnie z zaleceniem producenta, stosować. Jeśli widzimy i czujemy, że ta odżywka działa, kupić następną. Ale jeżeli czujemy, że coś jest nie tak, należy poszperać i kupić inną. I spróbować. Czasami trafimy na właściwą odżywkę dopiero za szóstym czy siódmym razem. Niestety takie jest życie. Nie ma gotowej recepty na to, jak dana odżywka działa na organizm. I przypominam, że my nie reklamujemy firm produkujących odżywki. Czy twaróg zmiksowany z bananem jest dobrym posiłkiem na noc? A po co ten banan?
Banan jest owocem, który przybył do nas z Afryki. Nie jest absolutnie owocem, który powinniśmy spożywać. To nieprawda, że banan zawiera świetny potas. Świetny potas zawiera czekolada czarna, nie wiem czy wiecie. I w większej ilości lepiej wchłanialny niż ten nieszczęsny banan. Goryle i inne szympansy czują się świetnie na bananach, ale czy kulturyści i ciężarowcy? No utarło się takie powiedzenie, że banan jest świetnym źródłem węglowodanów. My uważamy, że nie. O wiele lepszym źródłem węglowodanów w tym przypadku będzie jabłko bądź gruszka. Jedzone tylko i wyłącznie w sezonie. A więc do listopada. Potem już tylko po to, żeby to smakowało, po nic więcej. Natomiast w sezonie powinniśmy spożywać nasze rodzime owoce i to w niemałych ilościach, ale bez przesady, bo owoce zawierają fruktozę. Jest to bardzo prosty cukier, który też, jeżeli jest spożyty w nadmiarze, może szybciutko zamienić się, każdy cukier zamienia się w glukozę, ale może zamienić się nam niestety w tkankę tłuszczową. No jeszcze jedna taka sprawa, no wszystkie owoce, nawet cytrusy, zazwyczaj zrywane są z drzew jako niedojrzałe, te, które są eksportowane do naszego kraju. No bo one muszą przebyć drogę i to długą drogę. Jest taka stacja filmowa Discovery, National Geographic, filmowa, telewizyjna. Warto czasem popatrzeć, bo tam są wartościowe filmy i właśnie widziałem niedawno, jak się pakuje banany. Pakuje się je zielone. Dojrzewają w odpowiednich, nie wiem, chłodniach i w odpowiednich warunkach, na pewno nienaturalnych. W związku z tym zastąpmy jednak banana marchewką albo ewentualnie, no nie wiem, jabłkiem czy gruszką, tak jak mówiłem poprzednio. A może tuńczyk? Pewnie, ja bym wybrał tuńczyka, ale tuńczyk w Bałtyku jakby mniej pływa. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli tuńczyki są zdecydowanie, bo to są ryby drapieżne, wielkie, olbrzymie ryby, łowi się je w niektórych tylko akwenach na oceanach naszej kuli ziemskiej. Więc jeżeli ten tuńczyk jest w miarę świeży, to wszystko jest ok. A jakie mamy gwarancję, że to mięsko tuńczyka, które jest w tej w konserwie, nie leży w niej już kilka miesięcy? Nie wiem, czy tuńczyk jest dobry. Myślę, że dorsz jest znacznie lepszy. Palenie papierosów. Czy ma to wpływ na siłownię? Na siłownię nie, ale na nasz trening na siłowni ma. Otóż bardzo wielu kulturystów pali niestety papierosy, chociażby po to, żeby się wysuszyć niejako przed startem. To jest śmieszne, co powiem, ale tak jest. Osobiście uważamy, że samo palenie papierosów, tak jak picie alkoholu czy kawy, nie szkodzi naszemu zdrowiu. Ale jeżeli się to odbywa nałogowo, Czy picie kawy, czy picie alkoholu, czy spożywanie alkoholu, czy palenie papierosów, jesteśmy totalnie temu przeciwni. Co to znaczy palenie papierosów nieregularne? No to znaczy, że jeżeli sobie spalamy kilka papierosów na pół roku, nie wiem, przy jakiejś kawie, na jakiejś imprezie, jeżeli oczywiście jesteśmy dorośli, to się nam nic nie stanie. Natomiast jeżeli spalamy kilka papierosów dziennie, powiedzmy 5, rok ma 365 dni. Wystarczy to przemnożyć i już wiemy, że takie palenie absolutnie nie przynosi pożytku naszemu zdrowiu. Co robią papierosy? No przede wszystkim palone nałogowo powodują to, że zatruwają nas nie nikotyna, tylko substancje spalania, te, które są w dymie papierosowym. Jako ciekawostkę powiem, że badania nad dymem papierosowym wyodrębniły w tym dymie 2000 substancji. Uwaga, 2000 substancji w dymie. W jednym dymie 2000 substancji. Przecież to się nie chce wierzyć. Z czego około 500 podejrzewanych jest o rakotwórczość. Ludzie w starszym wieku mają obniżony anabolizm. To nie jest tak. Ludzie starsi rzeczywiście mają spowolniony metabolizm, nie anabolizm, tylko metabolizm, a więc wszystkie procesy i kataboliczne, i anaboliczne. W związku z tym ich odżywianie się powinno być nieco inne. I uważam, że po 40 roku życia świetnie wpływa na nas dieta zgodna z grupą krwi i dieta rozdzielna. Nie są to absolutnie żadne cudowne diety, które trwają ileś tam tygodni, a potem przystępujemy do żarcia jak kiedyś. Nie. Tak można odżywiać się do końca życia. Ja tak odżywiam się od 20 lat, mam lat 62 i myślę, że jeszcze kolejne 20 lat będę się tak odżywiał w zdrowiu i w szczęściu. Czy trzeba ćwiczyć? Tak, 40, 50, 60, a nawet 70-latkowie. Ćwiczyć przede wszystkim. Nie ma pytania, czy trzeba. Jest pytanie, czy nie trzeba. Uważamy, że trzeba. Niekoniecznie na siłowni. Ruch może zastąpić każdy lek. Żaden lek nie zastąpi nam ruchu. A więc do dzieła, staruszkowie. Jak najprościej rozpoznać typ własnej budowy ciała? Chodzi o budowę antropomorficzną, somatyczną, jak kto woli. Bardzo prosto, stanąć przed lustrem. Osobnik bardzo szczupły, o długich kościach, o małym, ale czasem bardzo wyraźnym umięśnieniu. To na pewno ektomorfik. Osobnik, który ma szerokie barki, wąskie biodra, ładnie wysklepioną klatkę piersiową, nawet nie ćwiczący, dość solidne ramiona, to jest pewnie mezomorfik. A endomorfik to jest osobnik, którego bioderka bardzo często zupełnie zanikają w fałdach tłuszczu, który mu spływa z brzuszka. To jest endomorfik.
I teraz wiemy, że osoby o strukturze endomorficznej błyskawicznie tyją. Ci atleci, którzy mają zazwyczaj budowę mezomorficzną, czyli tą średnią, mogą tyć, mogą chuść, jak kto woli, czy chudnąć. <laughs> Oczywiście żartuję. Natomiast ektomorficy bardzo trudno budują masę mięśniową, ale mają jedną przewagę nad innymi. Jak już zbudują tą masę, to mają ją na lata. Mezomorficy zawsze są przesunięci albo w ekto, albo w endomorfizm. Czyli niektórzy z nas mogą łatwiej syntetyzować tkankę tłuszczową i trudniej się jej później pozbywać przed zawodami, a inni mają problem z budowaniem tej masy, podobny jak ektomorficy, ale budują ją znacznie szybciej i znacznie wyraźniej. A więc wystarczy stanąć przed lustrem i zobaczyć, jak wyglądamy. Jeszcze raz, szczupły, długie kończyny, wysoki to jest ektomorfik, średni, atletyczny to jest mezomorfik, a pykniczny typ, czyli taki pan o kształcie gruszki, to jest najczęściej endomorfik. Białko wołowe. Czy jest ono lepsze od serwatek? To wszystko zależy od grupy krwi. Jestem przekonany, że jeżeli mamy grupę AB albo grupę 0, to zdecydowanie lepsze. Tak myślę. Z tym, że z wołowiną jest trochę problem, bo słyszy się tyle o zanieczyszczeniu mięsa wołowego paszami, którymi się skarmia te krowy i tak dalej. No, jeżeli źródło tej wołowiny jest dobre, fajne, to polecamy zdecydowanie białko pochodzące z wołowiny.